Dzień dobry, witajcie, tu Basia. To kolejny odcinek, tudzież kolejna lekcja i czas spędzony z jogą na praktyce. Ta praktyka będzie troszeczkę bardziej intensywna. Jeżeli wolisz praktykę, która jest tylko rozluźniająca, taka spokojna, to możesz ją spokojnie pominąć. To jest dla tych, którzy lubią, żeby troszeczkę było jakiegoś ruchu, ba- bardziej intensy- intensywnej pracy, praktyki. Zaczniemy od tej samej pozycji, co kończyliśmy poprzednie, czy na pozycji dziecka. Zrobimy kilka powitań słońca, ale nie takich jakichś stricte dokładnie w, w, w sekwencji, tylko z różnymi modyfikacjami. Zapraszam. Układamy się do pozycji dziecka, siedząc na piętach. Układamy głowę na złożonych dłoniach. Głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech, wydech i z wdechem, przenosząc dłonie, prostujemy się. Przez chwilę rozćwiczymy trochę swoje stopy. Ułóżcie stopy na palcach, oprzemy pośladkami i możemy w ten sposób przez chwilę zostać. Dla niektórych to będzie już i tak bardzo trudna pozycja. I możecie w ten sposób, oczywiście z wyprostowanym kręgosłupem, starając się nie bujać na, na boki. Jeśli chcesz i masz rozciągnięte stopy, możesz unieść stopy w górę, wyszukać balansu, złożyć dłonie na miejscu, miejscu serca i utrzymać tę pozycję. Bardzo dobra pozycja dla stóp, dla ich rozciągnięcia. Jeszcze przez chwilę i wracamy. Wracamy kolanami, opieramy stopy. Teraz stopy rozciągniemy w drugą stronę. Do tego celu przekładamy dłonie do tyłu, unosimy kolana, prostujemy kręgosłup. Możecie się podpierać, a można też skierować dłonie w stronę kolan i utrzymać. Bardzo intensywna pozycja. Jeżeli ktoś z Was czuje, że nie da rady i sam siad napięty jest trudny, to zostań w siadzie na piętach. Tak, żeby czuć, że stopy się rozciągają. Powoli powrócimy. Przenieście dłonie tak, żeby ustawić się do W klęku podpartego stopy są na grzbietach. Przez chwilę poćwiczymy nasze mięśnie brzucha. Kolana unieście dosłownie parę centymetrów w górę. Tu znowu stopy troszeczkę będą pracować. Pracujemy rękoma, odpychamy się, nie wisimy. Staramy się być w jednej pozycji. Bardzo intensywna pozycja na mięśnie brzucha. Jeszcze przez chwilę. Im niżej, tym trudniej. Im wyżej, tym łatwiej, czyli idziemy jak najniżej. Opuszczamy, podwijamy palce u stóp, przechodzimy do psa z głową do dołu. Znowu przypominam, że uginamy najpierw kolana, kierujemy kości pośladków mocno do góry. Jakby ktoś was zawieszał na suficie, na niebie, dopiero później, pchając uda do tyłu, prostujemy nogi. Ale jeżeli w momencie prostowania nóg zrobią się okrągłe plecy, to uginamy. Widzicie, że to jest różnica. Nie chcemy takiej pozycji, tylko chcemy wyprostowane plecy, więc lepiej mieć ugięte nogi, ale proste plecy. Przez chwilę możemy sobie porozciągać łydki, pochodzić troszeczkę w miejscu, cały czas tu się od, odpychamy, prostujemy kręgosłup. Ważne jest to poczucie ciała, co się dzieje z tym kręgosłupem, czy się za bardzo nie zamykamy. Ok. Zostajemy na stopach na szerokość bioder i prawą stopę przenosimy do przodu. Jeśli trudno jest takim jednym ruchem, pomóż sobie i przesuń nogę do przodu. Unosimy się do góry, biodra są skierowane do przodu, tak żeby były równoległe do krawędzi, która jest z przodu. Ręce najpierw na biodrach, mocno podciągamy kolce biodrowe, żeby nie wisieć tutaj, tylko żeby była mocna pozycja. Możesz do tego unieść ręce. Pozycja wojownika, wojowniczki. Bardzo silna, mocna pozycja. Może Ci się też tu zrobić odrobinę gorąco, bo jest lekkie wygięcie do tyłu. I opuszczając teraz ręce, przenosimy ręce na lewą stronę, prawą stopę lekko kierujemy w prawą stronę, opieramy się na lewej dłoni i skręcamy. Ten skręt może być z ręką na biodrach i też biodra nie w górę, tylko staramy się obniżyć biodra. Można tak zostać, a jeżeli czujesz, że możesz, unosisz rękę w górę. Można popatrzeć do góry. Biodra cały czas idą w dół. Możesz też zostać w takiej pozycji.
I powoli powracamy. Nogę, która jest z tyłu, przenosimy do przodu. Zostajemy w skłonie. Nogi są na szerokość bioder. Chwytamy za łokcie i skłon. Jeśli ten skłon będzie wyżej, też jest ok. Staraj się mieć wyprostowane nogi w kolanach, pięty skierowane lekko na zewnątrz, głowę całkowicie luźno. Czym przenieś ręce na uda i wyprostuj plecy. Aha, ja się zaraz spotkam z drzewem. Ważne, żeby teraz przeprostować plecy, żeby było uczucie, że wciskamy kręgosłup w nasze ciało. Po czym przechodzimy do skłonu, uginamy nogi w kolanach, układamy dłonie, przechodzimy bądź przeskakujemy do psa z głową w dół. Znowu uginając nogi, sięgamy mocno w górę, dopiero później prostujemy, dopiero na samym końcu opuszczamy pięty. Te pięty mogą nam się bardzo wysoko na początku zatrzymywać. Z czasem zejdziecie w dół. I teraz lewa noga, bo była prawa z przodu, lewą nogę dajemy mocno do przodu. Z tyłu stopa jest ustawiona na palcach, pięta ciągnie do tyłu. Unosimy się do góry. Znowu nie schodzimy jakoś bardzo nisko. Nogi mamy zwarte. Kolce biodrowe kierujemy w górę, żeby nie opadać, tylko mieć mocną pozycję. Łopatki w dół. I unosimy ręce w górę. Łopatki tutaj w dół, patrzymy przed siebie z dumą. Pamiętamy, żeby cały czas wdech i wydech nam towarzyszył, najlepiej przez nos, nawet jak jest zatkany. Jeszcze chwilę zostajemy i z wydechem opuszczamy ręce. Obie ręce są po jednej ze stron. Zostajemy tym razem na prawej dłoni. Zobaczcie, co z biodrami. Biodra idą lekko w dół. Jeśli dla Ciebie jest trudna ta pozycja, podeprzyj się na kolanie. Zawsze można, jak czujesz intuicyjnie, że chcesz tak zrobić, to po prostu zrób. Przenieś ręce na biodro i otwórz klatkę piersiową. Tu możesz mieć w górze, a możesz mieć już opuszczone. Mocno ramię do tyłu i dopiero wtedy ręka w górę. Ale nie siłuj się z tą ręką do góry. Ta pozycja jest wystarczająca do tego, żeby otwierać klatkę piersiową.
Spokojny wdech i wydech. Możesz też kolano, które jest, lekko odchylić na zewnątrz. Bardzo dobra pozycja do otwierania bioder. I powoli wracamy. Teraz znowu noga, która jest z tyłu. Wracamy nią. Zostajemy w skłonie. Chwytamy za łokcie. Długi, spokojny wydech. Pozwól sobie na to, żeby ciało pracowało, żeby grawitacja działała. Przenieś teraz ręce na uda, łokcie skieruj na zewnątrz. Znowu przeprostuj plecy. Mocno sięgaj czubkiem głowy do przodu. To nie jest spoglądanie, tylko twarz jest równoległa do podłogi. I jeszcze raz przejdź do skłonu. I jeszcze raz. Pies z głową w dół na chwilę. Teraz przenosząc ciężar do przodu, przejdź do psa z głową w górze, kolana opuść na matę. Mocno wyciągnij i mocno teraz podwijając kość ogonową, robiąc okrągłe plecy, kierując kolana na zewnątrz, łącząc duże palce, siadamy na piętach, rozluźniamy głowę. Pozycja dziecka. Można też troszeczkę węziej dać stopy, przenieść dłonie do tyłu, rozluźnić całkowicie ramiona.